Cześć! Czas pędzi nieubłaganie i kolejny smartfonowy rok za nami, więc przyjrzymy się temu, które modele wzbudziły najwięcej emocji w minionym 2024 roku, które okazały się najciekawsze. Oto nasze zestawienie smartfonowych hitów 2024. Całość podzieliliśmy na dwie kategorie: flagowe modele z półki premium oraz te tańsze, oferujące teoretycznie najlepszy stosunek możliwości do ceny. Zaczynamy. Na pierwszy ogień flagowiec Samsunga Galaxy S24 Ultra. Model Galaxy S z dopiskiem Ultra w nazwie zawsze cieszył się ogromną popularnością, przynajmniej w ostatnich latach. Od tych samych kilku lat słyszy się też krytykę, że kolejne ich edycje są nudne stylistycznie, mało odkrywcze. Jest w tym trochę racji, przynajmniej w sprawie tej konserwatywnej stylistyki, ale tegoroczny, czyli zeszłoroczny S24 Ultra po raz kolejny udowodnił, że można zrobić trochę inaczej. Jednocześnie jest to urządzenie kompletne, o wyjątkowej wydajności, z wodoszczelną obudową, mające świetny ekran LTPO AMOLED 120 Hz, obsługuje rysik S Pen, wyposażony jest w uniwersalny aparat, który sprawdza się w każdych warunkach oraz w pojemny akumulator. W nowej Ultrze pojawiło się nawet nieco żwawsze ładowanie niż dotychczas, o wydajności 45 W. W zeszłym roku Samsung wydłużył też okres wsparcia dla swoich flagowych smartfonów do 7 lat. Drugi na liście będzie Samsung Galaxy S24, ten bez dopisku Ultra. Dwa Samsungi Galaxy S w jednym zestawieniu. Tak, to ma sens, całkiem zasłużenie. Tegoroczny podstawowy i przy okazji całkiem kompaktowy flagowiec S24 okazał się bowiem bardzo uniwersalnym, funkcjonalnym smartfonem. Ma dobry ekran, znów AMOLED 120 Hz, solidną wodoszczelną obudowę, uniwersalny aparat z modułem Tele 3 razy, wydajny chipset, a do tego pomimo stosunkowo niewielkiego akumulatora, ten ma tylko 4000 mAh, wielu powie, że mało, długo wytrzymuje z dala od gniazdka. Jeżeli do tego dodamy, że cena Galaxy S24 zaczyna się od 2700 zł, no to wówczas w tej specyfikacji, w tej cenie trudno znaleźć jakiegoś konkurenta i może poza tym wolnym 25-watowym ładowaniem tutaj nie ma jakichś większych wad. No i unikajcie modelu ze 128 GB, bo ta korzysta bowiem z wolniejszej pamięci UFS 3.1, a do tych 256 GB warto dopłacić zaledwie 200 zł. Co dalej w zestawieniu smartfonów premium? Nie może się obejść oczywiście bez iPhone'a. W zeszłym roku na wyróżnienie zasłużył zwłaszcza wariant iPhone 16 Pro. Ten zdaje się mieć dokładnie te same słabostki co Samsung Galaxy S24 Ultra. Obie te firmy, Samsung i Apple, osiadły bowiem trochę na laurach w zakresie stylistyki swoich telefonów. Zmiany dotyczą detali, co sprawia, że na pierwszy rzut oka ciężko nawet odróżnić model 14 Pro od 15 Pro i nowego 16 Pro.
Jednak i tym razem otrzymujemy porządnie wykonane urządzenie z wodoszczelną, nadal racjonalnie kompaktowych wymiarach obudową, świetny ekran OLED 120 Hz, solidny aparat i wiodącą jakościowo na rynku sekcją wideo oraz też długie wsparcie programowe. Niesłabnąca popularność iPhone'ów z linii Pro świadczy dobitnie o tym, że użytkownicy wybierają smartfony Apple, nie zwracając uwagi na ich słabostki, w tym na brak tak hucznie zapowiadanego jako przełomowa funkcja AI, przynajmniej w naszym regionie. Kolejny smartfon godny polecenia to OnePlus 12, który w edycji na 2024 rok nie ma w nazwie żadnego Pro czy Ultra, ale jest sprzętem solidnie wykonanym. Znowu odporność na wilgoć IPS65, odpowiednio wydajny procesor Snapdragon 8 Gen 3, Gen 3, jak kto woli. Dodatkowo wyposażony jest w ekran LTPO OLED 120 Hz o rozdzielczości QHD. Dobrej klasy aparat, moduł standardowy ma tu 50 megapikseli, szerokokątny 48 megapikseli, tele z zoomem 3 razy 64 megapikseli, piksele. Do tego dodajmy pojemny akumulator 5400 mAh, który obsługuje przewodowe ładowanie aż 100 W, indukcyjne aż 80 W. Pomijając zatem brak pełnej wodoszczelności, OnePlus 12 jest udanym, godnym uwagi sprzętem. Kolejny chiński model na naszej liście, warty rozważenia, Xiaomi 14 Ultra. Bez wątpienia sprzęt dla wielbicieli fotografii i wideo. W tym drugim elemencie wciąż numerem 1 wydaje się być iPhone 16 Pro, ale fotograficznie flagowiec Xiaomi trzyma bardzo wysoki światowy poziom. Mamy tu aparat główny z czterema modułami, 50 megapikseli, szerokokątny z autofokusem standardowym, z jednocalową matrycą, optyczną stabilizacją, praktycznie bezstopniową przysłoną, do tego tele z zoomem 3,2, też optyczna stabilizacja, do tego duży zoom 5 razy, również stabilizowany optycznie. Xiaomi nie zapomniało także o tych bardziej podstawowych komponentach, jasnym ekranie LTPO OLED 120 Hz, rozdzielczość QHD, bardzo wydajny chipset Snapdragon 8 Gen 3, 16 GB pamięci operacyjnej, akumulator 5000 mAh z szybkim ładowaniem przewodowym 90 W, indukcyjnym 80 W. Więc Xiaomi 14 Ultra jest całościowo jednym z bardziej wypasionych telefonów 2024 roku. I na koniec sekcji premium taki trochę outsider, czyli Pixel 9 Pro XL. Ten otrzymał wodoszczelną, solidną obudowę, bardzo dobry aparat, sensor podczerwieni mierzący temperaturę ciała i obiektów, duży, bardzo jasny ekran, 7 lat aktualizacji systemu i dodatkowo poszczycić się może także stereofonicznymi głośnikami, które grają naprawdę przyjemnie. Smartfon ten działa płynnie, chociaż krytycy Google'a oczywiście słusznie zauważą, że wydajność tego autorskiego chipsetu Tensor G4 wyraźnie odstaje od flagowych konkurentów. Ładowanie akumulatora jest też zbyt wolne, zastosowana pamięć dla danych lekko już trąci myszką, bo na tej półce cenowej mamy moduły UFS 3.1, te nieco wolniejsze.
Dobra, premium mamy za sobą, te smartfony były warte polecenia, jeżeli mamy dużo pieniędzy, a jeżeli chcemy wydać nieco mniej, to proponujemy Wam takie smartfony. Tutaj zaczynamy od Google Pixel 8a. Niektórzy uważają, że wygląda jak dziecięca zabawka. No i rzeczywiście, jak się weźmie do ręki taki smartfon, zwłaszcza w kolorze zielonym lub niebieskim, to rzeczywiście jest taki feeling. Ale w tym samym momencie poczujemy jednak także, że jest wygodny w obsłudze, kompaktowy, wykonany z tworzywa tylny panel nie oznacza tutaj w żadnym razie słabej jakości. Obudowa Pixel 8a jest wodoszczelna, gruba, solidna rama została wykonana z aluminium, do tego mamy ekran OLED o przekątnej 6,1 cala. O odświeżaniu 120 Hz jest jasny, czytelny, choć niektórzy nie są w stanie zaakceptować otaczających go dosyć grubych ramek. Jeśli Pixelowi 8a wybaczycie te wady, to w cenie poniżej 2000 zł kupicie solidny, płynnie działający telefon z 7-letnim okresem wsparcia oprogramowania oraz z pozbawionym modułu tele, lecz dobrze sprawdzającym się w codziennym fotografowaniu aparatem. Kolejny warty polecenia smartfon to OnePlus Nord 4. Marka OnePlus reklamowała model Nord 4 jako pierwszy smartfon 5G z metalową obudową. Była to prawda, ale wiecie, tak w naszej opinii do końca materiał metalowy na tylnym panelu jest w równym stopniu zaletą, jak i wadą. Metalowy tył oczywiście nie zbije się przypadkowo jak szklany, jednak zastosowane aluminium przejawia tendencję do łapania rys. Ponadto uniemożliwia całkowicie implementację indukcyjnego ładowania. OnePlus Nord 4 ma za to wiele innych zalet. Bardzo dobry jak na swoją klasę chipset Snapdragon 7 Plus Gen 3, aż 16 GB pamięci operacyjnej, ekran OLED 120 Hz oraz pojemny akumulator 5500 mAh, który naładujemy przewodowo z wydajnością aż 100 W. Szkoda tylko, że w komplecie nie dostaniemy odpowiedniej ładowarki. W zestawieniu opłacalnych smartfonów nie mogło zabraknąć przedstawiciela marki Poco. W tym wypadku to Poco F6. Za około 1700 zł otrzymamy bowiem bardzo wydajny chipset Qualcomm Snapdragon 8s Gen 3, duży ekran AMOLED 120 Hz o podwyższonej rozdzielczości 1220 na 2712 pikseli, całkiem solidne 12 GB pamięci operacyjnej i akumulator 5000 mAh z szybkim ładowaniem 90 W. Poco F6 nieco mniej błyszczy swoim aparatem, ale 50-megapikselowy moduł standardowy ze stabilizacją optyczną wspierany przez 8-megapikselowy moduł szerokokątny w zupełności wystarczą typowemu amatorowi mobilnej fotografii, choć cudów po takim aparacie raczej się nie spodziewajcie.
Na koniec Nothing Phone 2a. Zeszłoroczny Nic Phone ma przyzwoity średniopółkowy chipset MediaTek Dimensity 7200 Pro, 12 GB pamięci RAM, 256 GB pamięci dla danych, ekran OLED 120 Hz i wydajny akumulator 5000 mAh, który naładujemy maksymalną prędkością mocą 45 W. Kosztuje to wszystko mniej niż 1500 zł. Dodatkowo wyposażono go w charakterystyczny już dla marki Nothing Phone system świetlnych powiadomień o nazwie Glyphs. Można oczywiście się przyczepić, że Nic Phone nie obsługuje ładowania indukcyjnego czy kart pamięci, a jego obudowa jest jedynie odporna na zachlapanie, a nie zamoczenie. Ma też plastikową ramę oraz tył, jednak w tej cenie są to minusy łatwe do przełknięcia. I to tyle z naszego zestawienia smartfonów. Te telefony śmiało możecie brać w swoich cenach, w swoich kategoriach, są bowiem jednymi z najlepszych, jakie dzisiaj możecie nabyć. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.